Jazda.
Wow, jak realistycznie.
Też cię lubię, Emil, też cię lubię.
Jak realistycznie się jej włosy ruszają.
Spoko.
Kurwa, tymczasem moje afro.
Aha.
Fanatka.
Biegnie do Claudety, ja biegnę przyjąć, biegnę przyjąć. Odbij
Kurwa, nie przyjmuj za mnie, nie przyjmuj! Czemu tu jest hook?
Biegnij prosto,
Wyskoczy, patrz to, patrz.
Jest w dużym totem?
to przyjmę.
Ja bym w dużym ten totem dał.
Wyskoczy, wiedziałem. Patrz to!
W dużym totem będzie to.
Nie przyjmuj, ja mam life'a.
No dobra.
No.
To mu się kończy już.
Ile on to jeszcze ma?
To on ma, że jest chyba wolniejszy? Dobra, skończyło mu się.
Paletę masz
No ja go
Legion ogólnie
sobie.
spokojnie.
teraz jest wolny na ten.
On ma chyba, że jest wolniejszy, ale z każdym hitem przyspiesza.
Dobrze! Przyjdź do drugiego kurwa gena, który kręcę jebany Legionie, pedale. O, przyjdź na mnie jeszcze, tak! Zmień target.
Come on me! Come on me!
Wypierdalaj, znikam! Uszami już nie ma mnie już. On mnie już zgubił jak coś.
Brutal? For real.
Co ty masz misję na chwilę? A co ja mam za misję? Ja mam misję na... A, ty masz mapę czy imitację?
Nie, bij!
Mapę.
Ma mapę.
Imitacji nie widać w tym. Ja muszę imitację w ogóle podnieść, nie wiem.
Imitacji? Imitacja.
Czy on dostał blinda?
Co?
Czy on dostał blinda, czy mi się wydawało?
Tak?
Imitacją to jest ten Legion.
Imitacja to są te palety.
On jest imaginacją. Legion jest imaginacją.
Mam 56%.
Dobrze działa sloppy z koloru.
Ej, idzie na szakę, jak coś.
56% mam.
Idzie na szakę.
To teraz będzie popis moich umiejętności.
Idzie na mnie.
Wy dużo skręciliście?
No już nie. My skręciliśmy ten przy szaku i za nim, dosłownie na molo.
My Emil powinniśmy kurwa nagrać. My Emil powinniśmy nagrać odcinek, gdzie my mówimy dosłownie jakimiś takimi spierdolonymi głosami.
Aaaa! Aaaa! Prot z nieba!
Dzień dobry. To było kurwa potężne.
Co?
<laughs> Chyba na klipa idzie.
Ja pierdolę.
Ale z czego ty masz bekę?
Chyba klip idzie.
Z tego kurwa prota, co ja mu zrobiłem, kurwa.
Gdzie on kurwa jest?
Sprotowałem go kurwa z powietrza.
On jest na dole.
No.
Batman!
Man, what the fuck? Co tu leci?
Ja właśnie zbieram ten envelopa, bo
O, no nie wierz mi jej, kurwa, no idę tu 2 lata.
On otworzył bramę.
Kurwa.
nie mogę tego podnieść!
No bo już jest endgame, endgame,
2 lata idę do tego.
No idź stąd, ja kurwa byłem tu pierwszy.
nie da się.
Nie.
Nie da się chyba, bo endgame.
A, otworzył bramę.
No.
Świetnie.
No to tyle. Żeśmy kurwa se podnieśli.
Mogli, jeżeli by się dało, to tak obaj byście mogli. Nie blokowalibyście się.
Ja specjalnie kurwa idę od bramy, żeby sobie ją kurwa podnieść. W ogóle podoba mi się, że wszystkie korony jakie się zrespiły to na podejście. Żadnej nie było na środku, na dole. Wszystkie wyżej.
Boję się, że ty to nazywasz korony.
No jeden chuj co to jest.
No nie.
Tak.
To nawet nie jest korona, to jest kurwa papirus zwinięty kurwa w rulon, który ci mogę do dupy wsadzić.
Robią to samo. S? I pokręcić. <laughs>
Niespodzianka!
Aha. To było Hirajką, kurwa.
Dostał flasha na...
To jest Wraith.
Bo chłop się wpierdolił.
Po pierwsze.
To mówiłem.
A po drugie mnie zostawił. Nie, skopał ścianę.
Schowaj się nie wystawię, mógł co najwyżej jakoś wrzucić.
Mam Bonda, przebiegłem całą mapę i cię nie zauważyłem.
Tak. Stary, nie wiem, co tu się właśnie stało. Wraith mnie uderzył i mnie zostawił.
Koronę znalazłem.
Chcesz mnie wyleczyć?
No, chcę.
Chris? Chris.
Nie, bo są wyższe cele, takie jak inwitacja.
Dzięki! Będę o tobie pamiętał.
A co jeśli nie?
<laughs>
Dobra, tak na serio to idę geny kręcić.
On idzie górą czy dołem? Za tobą,
On jest na górze.
Za tobą jest.
za tobą, za tobą!
A jednak na dole.
Daj mi zrzucić.
Rzucaj!
Czemu zrzuciłeś?
Bo można ją podstawić.
Ale to jest taka już chujowsza paleta. On mnie goni? Nie wiem, jebać. O, widzę inwitację!
On ma terror na niewidce.
No.
Kopnął gena.
Question?
Potężny ten wraith, nie?
Czemu chłop ma terror na niewidce?
I dam.
To jest tak beznadziejny addon.
Ja bym mu haki dał.
<laughs> Zbuduj mu dom!
Ten dom można w nieskończoność budować.
Dom! No.
Ja czekam, aż otworzysz bramę. Bo mu chcę skrzynkę sobie otworzyć.
Tak? Otwierać?
No otwórz.
Robimy opening razem z Wrightem.
Nie, chodź tu.
Co się dzieje?
Drive. No bo on stoi.
Wylecz mnie.
Stacki jestem w bramie! Znaczy w drzwiach. Czemu to nie jest otworzone?
Wylecz mnie.
Chyba że obie bramy muszą być otwarte. Idźcie drugą otworzyć.
Nie, ty po prostu musisz... Musimy odejść, kurwa. Teraz to otwórz.
<laughs>
O, u mnie to jest zamknięte dalej!
No bo spamowałeś na drzwi i się nie otworzyły dla ciebie. Wow!
Stary, to już nie moja wina.
Przynajmniej sklaczowane. Co ty robisz?
Ściągam cię. Bo on szedł w tamtą stronę. Ale tepek, kurwa, widziałeś ten tepek? I ja pierdolę. Już. No już do mnie trafia, no to. Ja dostanę na tym oknie, nie?
Jak się kurwa do mnie gonisz?
Na dużym jestem.
Serio on kopnął tamte drzwi?
A ta paleta, kurwa, go nie zestunowała. No ja pierdolę, jaki on ma hit. W drugą stronę. Jakbym ją zrzucił chwilę później, to bym hita przez paletę dostał. Nie kampi mnie choć.
Czemu się to nie postawiło? Spamowałem piekun.
Ja muszę wyleczyć na misję.
Chciałem szakówę postawić i 5 sekund spamowałem i się nie postawiła.
No tak jak ja wcześniej.
Ej, ten killer ma taki kurwa słaby ping.
Ja w piwni, ale mam adrenalinę.
Strong ping. Mówisz?
On mnie na dużym goni. On fast walk top.
No stary, dwa razy.
Sarina po mnie leci.
Bo on mnie goni.
Dwa razy nie musisz powtarzać, nie? Ty kurwa jesteś Emil, że ci tam.
Ja na dużym go kurwa gubię. On jest teraz w szoku.
Bo on przyszedł do nas. Chyba.
Oni w tym nowym, oni mieli tego, oni mieli, wiesz, że coś taki spoko styl, nie?
Starts smashing down. He brings his leg over and starts going for an omoplata.
Tymczasem kurwa tydzień po tym wyszło anime skiny do tej gry.
I try getting my head in to avoid the shoulder lock, but he's too flexible.
Mi się podobało R6, jak jakiś chłop na Twitterze się pytał, czy mogą dodać jakiś ten, zawieszkę przynajmniej z flagą
However, the weakness of the omoplata is that there's not much stopping me from rolling with the so I start to roll.
A,
LGBT,
Smashing
tak, z LGBT oni napisali nie.
cokolwiek. Oni no.
No, kropka.
Co? Jeszcze raz co? Bo nie słuchałem.
R6
R6 na Twitterze napisali ten...
Jest R6.
Nie, znaczy typiara napisała
Rainbow
A Rainbow
po
Six.
Six.
prostu. Typiara napisała na Twitterze do Rainbowa.
To jest Rainbow Six, ha?
Tak.
Zjawa.
Napisała do tego, napisała do Rainbowa czy tego, czy mogą dodać jakąś przynajmniej zawieszkę do gry z flagą LGBT, oni napisali nie, kropka.
Aha, na mnie idzie. No to zajebiście.
S?
Chyba jebany duajcior.
<laughs> Kucnął i się leczy.
Stwierdzili pewnie, że Rainbow już im wystarczy w nazwie.
Tak. Znaczy przypominam ci, że
Najłatwiej za item. Bullet jest OP i zmień moje zdanie, kurwa.
No tak, ale ja ci pierwsze pokazałem, że on jest OP.
Gabriel, ci przypominam, że 2B jest w tym jako skin do R6.
Jest 2B. O kurwa.
Nie wiesz, kim jest 2B?
Wiem, czym jest 2B.
Czym jest 2B?
Androidem, tak ci powiem.
Tak.
A nie czasami kurwa Transformersem?
Powiem ci tak, jest możliwość, że Kuba, kurwa, albo Playker walili do tego nieraz. To ci powinien powiedzieć wszystko.
No nie wiem, no nie wiem.
No, to jest jakieś tam, to jest z gry i z anime generalnie.
Ja jedyne co znam 2B to 2B 2T i chuj. <laughs>
Też mi się to od razu skojarzyło.
Nie da się nigdzie palec stawiać.
Tu tuti?
Ardutitu.
Chodź tu tym Dwightem.
Aha, to ty tu byłeś, okej. <laughs> Nie widziałeś tego.
Bo mapę kręci przy bunie.
Stun!
Będę chodził jak bot.
Kurwa, widzi mnie. Mogłem w tym krzaku siedzieć.
Aha, to mnie kurwa hitło, niezły ten hitbox. Top.
Kiedy my skręciliśmy 3 geny?
Tak.
Nie wiem. Kurwa, używam Bite the Bullet i jest po.
Jak ty wisiałeś? Chodź na duży wykręcić.
Zablokowałem właśnie Dwighta. <laughs>
Jak?
Normalnie, kurwa, zacząłem go leczyć, po czym przeskoczyłem.
Ty biegasz, no to stop.
5% biegasz szybciej i do tego. No, Buna musi wziąć na pewno trzecia osoba.
Albo druga.
Druga bierze te same perki co pierwsza.
Nie.
No pal gumę ode mnie!
Tak, pod obsesję.
Nie no, gonić się musi jeden, a reszta kręci.
Kto duży kręci?
Nieźle, że zrzucam paletę i się nie chcę zrzucić.
My.
Gonić się mogą we dwóch, bo jest kurwa jebany Blood Pact i nowy perk.
Ja z Dwightem. Chuj to mam.
I wtedy masz kurwa 7-7 i jeszcze Hope 7 i jeszcze coś 7. Są cztery
Na rogu
To jedna osoba nie musi się gonić,
perki na 7.
mapy macie, na rogu mapy gen 70%.
ona może kucać obok lupy gdzieś.
Na rogu mapy gen.
Ona nie musi się gonić. Ona wystarczy, że ma tego Blood Pacta i tyle.
Tam gdzie ja wiszę, to drugi róg mapy.
Co ty pierdolisz teraz?
No ona nie musi się gonić z killerem, żeby działał Blood Pact. On może kucać gdzieś obok w rogu, kurwa, jak się chase'uje.
Ale o chuj ty pierdolisz, ja mówię o tym, że jest kurwa 7%, 7, 7, 7, 2 i 3. A ty mówisz o jakimś kurwa gonieniu z pizdy.
Jakieś 7, 7, 7.